O rety.
Hmm, widzisz tę śrubkę, Duggee?
Woof.
Wyjmiesz ją?
Woof.
Żeby się do niej dostać, będzie potrzebował czegoś bardzo małego. Czego małego może użyć Duggee?
Ołówka?
Hmm.
Pensety? Igły?
Małej marchewki! Orzeszka?
Czekajcie! Jestem od nich wszystkich mniejszy. Może ja ją wyjmę? Zrobię to, jeśli mi się uda, wygram. O nie, jeśli nie, przegram. Nie! Jestem tutaj najmniejszy. O! Małe zuchy, wchodzę! Juhu!
Powinniśmy mu pomóc?
Chyba tak. Gdzie jest teraz?
Woof!
Jest koło filtra.
Filtr!
Filtr! Niech idzie na lewo.
Idź na lewo! Na lewo!
Na lewo!
Woof, woof!
Zbliża się do soku. Jak to się nazywa, Duggee?
Woof, woof.
Jak? Zgniatacz?
Jakie śmieszne słowo!
Gdzie on jest? Straciliśmy kontakt.
O! Ta maszyna jest za duża. Co ja sobie myślałem? O! O!
A jeszcze tylko jedna mała rzecz.
Przytulić Duggee'ego!
Przytulić Duggee'ego.